Proszę Państwa, jesień jest, jesień, liście spadają z drzewa. O, widać jak tu pospadały. Taczka czeka na liście. No. I proszę Państwa, zwijamy tutaj, posprzątać trzeba te liście. Liście sprzątamy, bo liście spadają. No niestety jesień taki ma, trzeba porządek zrobić z tymi liściami, do kompostownika je damy. No. A pani co tam, do, do wora, do wora te liście? Do wora. A, a pani tam jedną kubkę zostawiła, czemu tam?
Dla jeży.
A jeży? A jeże jedzą liście czy jak?
Chowają się.
Chowają się w liście? Aha. O, tu jakieś piwo mocne było. Już go nie ma. Tutaj jest jakiś człowiek taki dziwny. Mamy też, proszę Państwa, tego spadochroniarza tu sobie siedzi. O. Tak. No i tam pani te liście zbiera. Do wora, do wora.
Do wora.
Do wora, wora. No byliśmy ostatnio na cmentarzu. Tam też trzeba było liście zbierać do wora. I do wora się zbiera. No. Tutaj dzisiaj trochę powycinałem tych, tych tutaj żywopłotów, takie były uschnięte już. No bo to tak one wysychają, potem na nowy rok znowu urosną. No kreciu był, kreciu. O, takie teraz już to są te wyschnięte. No tutaj się zrobiły te owoce z, z tych, nie, no jak to się nazywa, z róży, nie? Dzikich. Owoce z dzikiej róży. O. No można z tego zrobić nalewkę na spirytusie. No, no róże jeszcze potrafią jeszcze wychodzić z tych tutaj, o, tych pączków. Idziemy. Idziemy. Tutaj mamy, torba się suszy. Torba się suszy. A tu lew przez dwa F. No. No i tutaj się dywanik też wykąpał. I się wysuszy teraz ten dywanik. Się wykąpał. Także generalnie jest jak jest. Flaga gdańska się powiewa, biało-czerwona też. I tak to leciało. No. A kaczka się cieszy, o. Kaczka się tu cieszy, niech sobie siedzi. Trochę zmokła kura. Kaczce to tam mokrość nie przeszkadza. Tak to jest. No, chciałem powiedzieć, że teraz jest nagonka na Zbigniewa Ziobra. No bo to najlepiej Ministra Sprawiedliwości, drugi minister sprawiedliwości, czyli, że tak powiem, konkurencja po nim nastała, Żurek chce wsadzić do, do tego, no, więźnia, nie? No ja widziałem taki na YouTubie taki film, gdzie już tam idzie w pasiakach ze strażnikiem więziennym ten cały Ziobro. No i strażnik mówi, niedługo będzie obiad, pan sobie zje, to panu się humor poprawi. A, a ten się pyta, a co na obiad, Ziobro? A, on, a ten strażnik mówi, że to żurek. Nie, krzyczy, nie, nie, tylko nie żurek. <laughs> Takie jaja. No przecież to są jaja w tej polityce. Oni nie mają co robić. Zamiast dbać o, o obywateli i państwo polskie, to bez przerwy jedni drugich będą wsadzać, raz ci tamtych, raz tamci tych. Przecież to jest horror. Jedni się ułaskawiają, drugich się wsadza. No takie mamy prawo. So, sorry, taki mamy klimat. No ale co nas to kurwa obchodzi, kto kogo wsadził? Proszę Państwa, no jeżeli ktoś zapłacił tymi pieniędzmi, które były na co innego, na co innego, to na wozy strażackie czy na te Pegasusy, no to przecież ich nie ukradł, tylko wpłacił na, na, na pożyteczne cele widocznie, na straże pożarne są potrzebne nam. Więc to jest głupota, co oni nam kit w oczy wciskają i o jakich mafiach, kurde, urzędniczy gadają. No, Ziobro, szefem mafii. Ahoj, pozdrawiam, panie Ziobro, szefowego ma mafii. No, no jak kurde cyrk normalny. Pozdrawiam, ahoj, kontradmirał Sławomir Ziembiński z Gdańska.